Dzień dobry, dzień dobry, Polish Duckmaster się kłania. Słuchajcie, jeszcze w jednym audioszorciku chciałbym tutaj powiedzieć, opowiedzieć o mojej hodowli, jak to teraz wygląda. Słuchajcie, bo dawno nic nie nagrywałem. Więc tak, za tydzień maks półtora kurczaki wywędrują do kurnika, do przygotowanego, zdezynfekowanego, odświeżonego, wywapnowanego pomieszczenia, ponieważ z kurczakami już ciężko się w łazience mieszka i w domu, bo już są za duże. Słuchajcie, jeżeli chodzi o inny drób, to mi się zmniejszyła ilość kur, jest już dziesięć, jedna kura się wyeksploatowała, no życie, tak bywa. Tutaj chciałbym też pochwalić kaczuszkę piżmową, ponieważ kaczuszka zniosła pierwsze swoje jajko. Mamy pierwsze jajko od kaczki piżmowej, mam nadzieję, że poskłada te jajka i usiądzie, bo kaczor chce ją deptać, tylko chce deptać mi kaczkę piżmową, innych kaczek nie depta mi, tych staropolskich. Słuchajcie, tutaj chciałbym powiedzieć też, że u kurczaków jest bardzo dużo kogutów, więc kogutki po tuczu wylądują tak jak na zdjęciu w rosołku. I tak to wygląda u mnie w hodowli. Wszystkiego dobrego.